Siemanko, widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj recenzja zestawu z Spidey i Super Kumple. No więc tak się ten zestaw prezentuje. Zestaw ma numer katalogowy jeden zero siedem dziewięć dwa. No i jak możemy zauważyć, mamy tu dwie figurki. Z czego pierwsza figurka to jest Miles Morales, który jest w wersji takiej złotej, Spin, tak się nazywa. Druga figurka to jest Electro, tylko że to jest tutaj jest kobieta. Pewnie w serialu też była kobieta, nie wiem, nie oglądałem. No i z tyłu widzimy tutaj bardziej takie y, szczegółowe obrazki, z czego widzimy, jak wygląda zbudowanie tego pojazdu, jak wyglądają poszczególne tutaj elementy. No i tak, na pewno wiemy, że jest to z serii cztery plus, więc ciężkie w budowie nie będzie. I w sumie to tyle, więc możemy przejść do otwierania. Zobaczmy, co będzie w środku, bo może będzie coś, co nas zaskoczy. Ale tutaj ciężko otworzyć, więc otworzymy trochę innym sposobem niż zawsze. No, pierwsza rzecz, która mnie zaskoczyła, czyli foliowe, te foliowe papierki. Ciekawie, dawno nie widziałem. Chyba. No i poza tym oczywiście wielka taka konstrukcja auta to zawsze jest w cztery plus, jakie są jakieś auta. Ja się z-, zabieram za układanie, a wy macie speed builda. No dobra, taki mały zestawik układałem około pięciu minut. No i tak, sprawdźmy, co my tutaj mamy. Zacznijmy od może od minifigurek. Pajęczyna jest złota. Poza tym yy, Miles ogólnie prezentuje się w taki sposób. Mam takie właśnie złote oczy. Oczywiście takie średnie, takie jakby malutkie, zginające się nóżki.
Poza tym tutaj na środku też jakieś złote elementy, więc wygląda dosyć podobnie do tamtego, tylko że bardziej właśnie zmienione kolorki na takie złote i wiadomo. Poza tym mamy jeszcze elektro. Elektro, którą jest no kobieta, co chyba pierwszy raz się spotykam. Poza tym ogólnie ładnie wygląda według mnie ta główka jej z włosami i z maską naraz. Poza tym ta główka, no, ma takie okularki. Poza tym mamy też taki mieczyk, którego ostrzem jest tutaj wielki piorun. Rękojeść zakończona jest też takim diamencikiem żółtym. No i figurka też się najgorzej nie prezentuje. Jeżeli chodzi o elementy zapasowe, mamy cztery elementy zapasowe, z czego każdy ze świateł, sygnalizacji i złoty diament, w sensie ten diament, który ma na rękojeści. Mam też właśnie tą sygnalizację, która szczerze mówiąc nie wygląda najgorzej według mnie. Yy, nie wiem, prosta, fajna i ładna dosyć. No i mamy też taki pojazd Milesa Moralesa, czyli bardzo wygląda właśnie jak czteryplusowy zes-, znaczy czteryplusowy samochód. Ym, poza tym, no co, mamy wiertło, którym można tak kręcić. Fajny element w ogóle. Yy, rzadko się taki według mnie przynajmniej spotyka. Ym, mamy też tutaj taki złoty pająk. Yy, poza tym właśnie złote wykończenia w typu te felgi. Czy też tutaj taki kratka. Takie dwa światła z tyłu też mamy. No to takie oczywiste rzeczy. No i oczywiście możemy tutaj jedną figurkę wmieścić i będzie ładnie mogła nam tu jechać. No i w sumie to tyle z tego zestawu. No nie jest on wielki, więc recenzja nie trwała długo. Ym, taki szybki zestawik. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w sumie, co Wy o nim sądzicie. Do zobaczenia. Mówię dziesiąty raz. Pa!